Cześć wszystkim, z tej strony Kamil, witam Was na kanale Technologic. Opowiem Wam troszeczkę o moim mobilnym biurze, czyli dlaczego wybrałem MacBooka. Przy wyborze nowego komputera do pracy wciąż powstaje to pytanie: dalej wybrać Windowsa, czy pójść razem z trendem i wybrać macOSa? Często ludzie zadawają sobie pytanie, dlaczego ludzie właściwie kupują te Maci? Czy tu chodzi o białe skarpetki i jakieś trendy, które wyznaczają influencerzy? I powiem Wam, że sam się nad tym zastanawiałem, dopóki nie sprawdziłem, jak to właściwie działa. I nie do końca tak jest. Teraz już rozumiem. Mac daje mobilność. Dlaczego? Po pierwsze, masz bardzo długą żywotność baterii. Możesz ze swoim Maciem podróżować przez cały dzień, pracować na baterii, dopóki nie robisz jakichś mega zaawansowanych zadań, nie renderujesz filmu albo obrabiasz jakiegoś skomplikowanego projektu, to Mac wytrzymuje naprawdę długo. Naprawdę kilka ładnych godzin przeglądania internetu albo pracy biurowej. Ale właściwie to nie na tym polega mobilność MacBooka. Niewiele osób o tym mówi, ale nie wyłączasz tego komputera niemalże nigdy. Po prostu zamykasz pokrywę i ją otwierasz w innym miejscu. Zamykasz, otwierasz, pracujesz, zamykasz, nie pracujesz, otwierasz, pracujesz. Jakie to proste. O czym on w ogóle mówi? Przecież Windows też ma funkcję usypiania. A i owszem, w Windowsie jest funkcja usypiania, ale tutaj działa to o wiele lepiej. Zupełnie tak jak w smartfonie. Wyłączasz ekran i włączasz. Wyłączasz i włączasz. Jakie to proste? Ale trochę bardziej na poważnie. Rzeczywiście tak to działa. Rzeczywiście możesz w każdym momencie po prostu zamknąć swojego MacBooka, wziąć go pod pachę, polecieć gdzieś indziej. E, śmiejemy się wszyscy z tych kawiarnianych MacBookowców, ale tak to działa. Po prostu zamykasz komputer, otwierasz go w innym miejscu, odpisujesz na maile. Do tej pory zawsze pracowałem na Windowsie, jeszcze nigdy moja praca nie była tak mobilna. Oczywiście można było zanieść pracę do domu, rozstawić maszynę i pracować dalej. Ale tutaj dosłownie w każdym momencie możesz na chwilę otworzyć swojego Maca i coś zrobić. Nie musisz zamykać aplikacji. Zamykasz po prostu ekran, otwierasz go w innym miejscu i możesz kontynuować to, co robiłeś.
Co z wydajnością komputera? Jest to naprawdę stacja robocza. To nie jest zwykły komputer, to jest prawdziwa stacja robocza do obróbki grafiki, montażu filmów. Do tej pory używałem topowych modeli Della, ale wiadomo, tam jest Windows i nie do końca funkcjonuje to tak samo jak na Macu. Render filmów wideo albo zaawansowana grafika, wszystko działa płynnie. Obojętnie, czy używasz Illustratora, Photoshopa, ile warstw nawalisz, nie zawiedzie cię to. Działa płynnie, nie ma problemu. Tak samo Premiere Pro, kiedy montuję filmy, w każdym momencie mam podgląd na żywo. Nie ma sytuacji, że coś mi się przytnie, zatnie albo nie chce działać. Wiem, że w tym momencie to jest kompletnie moja subiektywna opinia i mówię tylko i wyłącznie o tym, co myślę ja. Cały czas mówię o mobilności, ale co z pracą stacjonarną? Nic łatwiejszego. Wystarczy, że zaopatrzyłem się w stację dokującą O W C. Mam też tutaj w biurze klawiaturę i mysz. No i działam kompletnie jak na komputerze stacjonarnym. Myszka Magic Mouse pozwala wciąż używać takie same gesty albo bardzo podobne gesty, jak używamy na touchpadzie. Klawiatura no też fenomenalna, skróty klawiszowe, wszystkie odpowiadające za, za funkcje w systemie macOS. Uwaga, nie jest to reklama. Nikt nie opłaca mnie za to, co mówię. Po prostu chciałem się z wami podzielić swoją opinią na temat tego sprzętu. Jeżeli chcecie pełną recenzję MacBooka, napiszcie w komentarzu na dole. Przygotuję dla was takie wideo. Napiszcie też, dlaczego używacie MacBooka, czy już używacie. Dziękuję wam bardzo za to wideo. Zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę i trzymajcie się. Do następnego.